Moje drogie dzieci.
Stary. Co jest grane?
Gdzie jesteście?
Wy.
Co jest grane?
Nie wiem. Siedzimy tu już dwie godziny, on powinien już pójść. Chodźmy.
No, a weźmy wybijmy.
Idziemy pod naszą klasę, dobrze? Mam nadzieję, że już go tam nie ma.
O, co jest, co jest grane?
A, no, no, no.
Co jest grane?
O nie! Ej, chwila, to jest policjant! Proszę pana, nam pomoże, błagam! To jest jakiś opętany nauczyciel. Zaraz, pan brzmi jak to. O nie, to nauczyciel!
Dobra.
Zabił policjanta!
Nie!
Lubię żygać od środka.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Chodź pod klasę.
Nie powiem ci.
Chodź pod klasę.
Nie, bo on nas słyszy, on nas wyczuwa.
Cześć.
Ten chłopiec jest bardzo mądry.
Dobra, chodź, chodźmy na, chodźmy na W F. Bo teraz mamy W F z panem Andrzejem Kiełytą.
No dobra, chodź. A gdzie, gdzie jest sala od gimnastyki?
Chodź tam.
A ja nie wiem, gdzie jest sala od gimnastyki. Jezus, spadłem gdzieś.
Zagubione.
Ała!
Mój przyjaciel.
Gdzie jesteście?
Znaczy, gdzie ja jestem, bo on chyba już nie żyje.
Tak, jest moja księga. Kurde, zgubiłem księgę. Zgubiłem moją księgę za zaklęć.
Mój kolega nie żyje.
Gdzie jest moja księga? Tutaj jest moja księga zaklęć.
Dobra, idę pod moją klasę. Może ktoś mnie uratuje. Panowie policjanci, niech pan pomoże, błagam.
To jest szatan! To jest, to jest szatan! Tak. Nie.
Niech ktoś mi pomoże.
O.
Pod klasę szybko. Chodź, młodzieńcze. Pod klasę. Pod klasę szybko.
Proszę pana, niech pan mi pomoże, mój przyjaciel nie żyje.
To jest, to jest opętany nauczyciel.
Mój...
Szybko, patrz.
Tak, mój przyjaciel nie żyje, mój yy, ten nauczyciel jest demonem.
Szybko przez okno.
Ta szkoła jest szalona.
Szybko przez okno. Uciekaj przez okno.
Dobra.
I szybko uciekamy z tej szkoły.
Okej. To chyba auto nie chce odpalić.
Nie, nie da się. Co jest stane? Nie da się.
Co się stało, proszę pana? O nie! To następny nauczyciel!
Jest, jest pan aresztowany.
Dobra.
Jest pan aresztowany.
On go chyba już zabije.
Jest pan, jest pan areszt, aresztowany. Spokój.
Niby za co?
Jest pan aresztowany.
Mm. I tak ucieknę.
Gdzie jesteś, młodzieńcze?
Tutaj, tutaj, proszę pana.
Gdzie?
No, pod moją klasą.
Dobrze, już lecę. Już jesteśmy.
Proszę pana, niech pan mi pomoże.
Ja sta...
Spokojnie. Nie zrobię wam krzywdy. Ja chcę tylko wam coś powiedzieć.
Nie. Chodź tutaj, młodzieńcze.
Ja wam powiem coś, o czym nie wiecie.
Młodzieńcze, chodź tutaj.
O czym?
A więc tak. Chcę zrobić z wami kontrakt. Dawię tą szkołę w spokoju.
Jaki? Jaki?
Jeśli mi przyniesiecie świnię martwą,
Niech pan ucieka szybko!
przyniesiecie mi martwą świnię,
Ale dlaczego?
to ucieknę. Bo dobra, bo lubię świnie.
Nie ma mowy.
Świnia i opuszczę tą szkołę na zawsze.
Dobrze, proszę pana.
Dobrze, dobrze, dobrze. Już idziemy po świnię.
Czekam na dworze.
Ej, proszę pana, co my zrobimy?
Or aresztuję go. Potem, potem będę...
Ma pan tą bombę.
Ja wszystko słyszę.
Ja bym... Dobrze.
Ma pan tą bombę.
Dobrze. To ja idę mu podstawić.
Ja, ja go zagadam. E, dzień dobry, proszę pana, ja chciałem się coś zapytać.
Ała!
Co się stało?
E, nic, nic. Proszę pana, ja mam dla pana takie pudełko magiczne. Proszę pan?
No.
A, coś mi tam wypadło, <laughs> niech pan się nie przejmuje. To nic takiego.
Młodzieńcze?
No i co jest w tym pudełku? I...
A nic takiego szczególnego.
Co? Nie.
Zdychaj. Proszę pana, zabiłem go!
Dobrze.
Teraz leżeć.
Gdzie pan jest? Gdzie młodzieńcze jesteś?
Jestem pod, pod, jestem na dworze.
O. Pan jest aresztowany. Biorę go w kajdanki. Dobra, idziesz, idziesz ze mną.
Dobra. A gdzie mój przyjaciel? On żyje czy nie?
Nie, będziemy musieli go poszukać. Idziemy.
Okej.
O nie, wyrywa mi się!
Ty, proszę pana. On jakieś demony wezwał na świat!
Nie wyrywa mi się! O!
Jakieś demony wezwał na świat! O nie, ten policjant nie żyje! Nie, <laughs> proszę pana! Niech pan mnie zostawi w spokoju, błagam. Ja zrobię wszystko, ja przyniosę pan...
To się cicho.
Dobrze.
Co kurde było?
O!
Jezu, co jest grane? Co jest grane?
O, stary! Jak ty żyjesz?
Nie wiem.
On wezwał na świat jakieś demony.
Zmartwychwstałem.
Gdzie ten policjant?
On nie żyje. Zabiły go te demony, które on wezwał na świat. Stary, musimy uciekać, szybko. Stary, uciekamy.
Ała! A.
Szybko.
Zostałem zmuszony.
Dlaczego?
Gdybyście mi dali tą martwą świnię, to bym uciekł.
Dobra, mamy tą martwą świnię. A po co panu? Jesteśmy pod placem. Po co panu?
Bo głodny jestem.
A, ale pan, pan lubi tylko ludzkie mięso.
Dobrze, proszę pana. Tutaj ma pan.
Ale też czasami zwierzęce.
Tutaj ma pan. Tutaj ma pan. Tutaj ma pan. Odsuń się, odsuń się, kolego.
Dziękuję.
Odsuń się. Dobrze, to pana, to pana świnia. Znikła. Znikła.
Źle widzę, źle widzę, źle widzę.
Łapać go, panowie!
Ała! Źle widzę, źle widzę, źle widzę.
Dobrze, dobrze, uciekamy. Uciekamy, dawaj.
Uciekamy szybko, niech go policja złapie.
Dobrze, dawaj.
O, on tam jest, on tam przypieprzy.
Już szybko.
Czekaj, czekaj, chwila, nie otwieraj, nie otwieraj. Chyba tam potańcówkę ma. Ech. O!
Jest, to jest grane.
O!
O! Jest!
S, S, głupka.
Mam jeszcze dwa życia.
O nie! Przyjacielu! Nie!
Ale ja żyję.
Mam jeszcze dwa życia.
O, żyjesz! Masz jeszcze dwa życia, słyszałeś?
Tak.
Dobra.
O nie.
Nie, spadłem! Gdzie jesteś? Nie widzę go, widzę go, widzę go, widzę go.
Ech. Tą policję chyba coś opętało.
Nie!
O! Stary, dlaczego mnie zabiłeś? Jesteś chory.
Ała!
Ach. O, stary. Ach.
On ma jeszcze dwa życia.
Tak.
On jest tutaj.
A masz!
Dobra!
Buta.
Jest! Co?
Jedno życie.
Jeszcze jedno ma. A my mamy y, tylko jedno też. Ktoś musi...
Nie, dobra.
Y, albo jeden przeżyje, albo jeden umrze.
Gdzie ty jesteś?
Zabawa jeszcze się nie skończyła.
Mamy po, wszyscy po jedno życie, więc... Jeśli ja zginę, to masz go zabić.
Albo ja zgi... Albo, albo ja zginę i ty zginiesz, a je... albo jednocześnie zginiemy. On jest tutaj!
Ja!
Dawaj go!
Ja! Mam go!
Jest!
Wygraliśmy! I co? Teraz zmiataj z tej szkoły. Co, co jest?
Ja. Oho!
E, ale jeszcze nie, ale, ale...
Dobrze.
Tak.
Graliście zakład.
Gdzie? Jak on żyje?
Zaraz, ja się jakoś źle czuję. Sorry.
Gdzie ty jesteś?
O nie! Stary, ja jestem na dachu.
Co?
Stary, pom pomóż. On na mnie rzucił coś.
Nie!
Aaaa! O!
Ej, te demony głupie.
Jeszcze nie uciekłem.
Ała!
Już ich zabieram. Edek, chodź.
Złamałem nogę.
Dobrze, już idę. Pa.
Jezu, przyjacielu!
Pa, pa. Miło było.
Pomóż.
Dobra. Ała! Wstawaj.
O. Masz go zabić!
Dobra.
A.
Nie. Zginął.
Jak łatwo ich wkręcić. Jeszcze zostało mi jeszcze jedno życie.
O, mam go, mam go. Mam cię!
Mm.
I już nie żyjesz. Nie, co ty robisz? O. Gdzie on jest?
Okej, dobra. Okej, dobra. Nie, spadłem. O.
Skończyłem.
No to nieźle wyszło.